Jowita. Y, ile masz lat?
Cześć. Mam dwadzieścia dziewięć lat. Tak, moi drodzy, jesteśmy w Waksach dużo starsi niż wam się wydaje, ale to na pewno zasługa tego, że nigdy nie paliłam papierosów i prawie nigdy nie piłam alkoholu, także jeżeli będziecie o siebie dbać i będziecie unikać tego typu rzeczy, to na pewno zawsze będziecie wyglądać młodzieńczo i pięknie.
Jestem Zosia. Y, Co bardziej lubisz, waksy czy trasę koncertową?
O wow, ciężko to porównać, to nie da się moim zdaniem porównać, to są dwa inne światy, ale jeżeli miałabym wybrać, no to oczywiście, że trasę koncertową, dlatego że to jest, yy, wiecie, ta moja solowa kariera i dlatego, że poznaję w końcu was na żywo, co jest niesamowite i, i po prostu zajmuję się muzyką w pełni, także wiecie, no żyję teraz moim największym marzeniem.
Jestem Tymek. Na kogo w niedzielę głosowała?
O mój Boże!
My tutaj, kochani, nie poruszamy politycznych tematów.
Tak.